Siemanko mordeczki, na początek chciałem nie podziękować Pająkowi za nominację. Mordo, wiesz jak jest, ale mamy gest, więc to zrobię. Ja. To samo co Romski słyszał później Adrian. Jeśli padnie nominacja na mnie, ja nie nagram. No i kurwa padła, a ja nie mam Majka. I liczę, że wystarczy to ujęcie z wnętrza auta. Ej, ta, na chuju wisi rap gra. I gdyby nie ta akcja, nie napisałbym kawałka. To prawda, nie nagrałem nic od bardzo dawna. Jest mi tutaj dobrze, lecz tym razem się pomaga. Piona dla Solara, dwa miliony ciągle rośnie. I kto by się spodziewał, że prezydent rzuci zwrotkę. Następne są konopie i kręcenie się na głowie. To i tak za mało, by odnalazł się w hip-hopie. Człowiek oszalał, świat kręci się na chuju. Mamy siedzieć w domach, a my w końcu chcemy wyjść do klubu. Póki co jest jak jest, co ma być będzie. Tobie też polecam tego, to najlepsze jest podejście. Ta, to była moje Hot szesnaście Challenge, okej. A teraz lecą nominacje. Nominacja numer jeden. Jeden z moich ulubionych raperów, który już od bardzo długiego czasu nie nagrywa. Huczu hucz mordo. Chciałbym usłyszeć twoją zwroteczkę, na pewno nie tylko ja. Także liczę na ciebie. Nominacja numer dwa. Moja mordeczka, kochana ścigacz S C G. Mordo, musisz tutaj wjechać na fali i zrobić pęk. Rozumiesz? Nominacja numer trzy. Tak skromnie polecę. Arnold Schwarzenegger.